Elo ludziska, z tej strony Pan Kawka, przed chwilą ludzie. Dzisiaj już sobie wydropłem Mortisa, z którego macie odcinek, dzisiaj już go jeszcze wrzucę. Tutaj mamy ludzie, tutaj będzie taki 5-minutowy mały filmik, bo chwila, bo mnie wywala. Dobra ludzie, ładuje mi się gra, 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 a my ludzie otworzymy dzisiaj tego megaboxa. Pierwszy megabox. Mam nadzieję, że tak to Mortisa sobie przynajmniej ulepszy na drugi poziom, bo bardzo bym tego chciał. Dobra ludzie, no to pierwszy megabox w moim życiu. Jestem naprawdę... Otwieramy ludzie. Megabox. Ja ludzie ściszam dźwięk. Patrzę do góry, otwieram. Mamy 5 rzeczy, czyli nowego zadymiarza tutaj nie ma. Ale za to są punkciki do Colta. Punkciki do Karla. W ogóle to tak rośnie. To tak rośnie te punkty. Ej, no to co to jest za walona skrzynka jakaś? Ej, no to już jest jakiś... Ej, wy, przepraszam was, ale ta skrzynka była do dupy. Nie ma nowego zadymiarza, a punkty bardzo małe. Po prostu jestem, ludzie, szczerze zawiedziony. Tika mogę ulepszyć, Karla mogę ulepszyć. No ale nic poza tym, no po prostu jestem zawiedziony. Do Mortisa w ogóle punktów nie do Mortisa w ogóle punktów nie dostałem, co jestem na to bardzo obrażony. Jestem na to strasznie obrażony, że nie dostałem po prostu żadnych punktów do Mortisa nie dostałem. Dobra, no to do zobaczenia.